Hejka wszystkim, witajcie na moim kanale, ja mam na imię Marta i dzisiaj na dobrą sprawę przychodzę do Was z moją recenzją książki, którą dosłownie wczoraj skończyłam, którą dosłownie wczoraj skończyłam czytać. I jest to dokładnie książka Instytut od K C Archer. Jest to ogólnie powieść tak jakby fantastyczna, em, z takimi jakby wątkami, ja bym to nazwała kryminalistycznymi, takie ja odnoszę wrażenie. Em, dokładnie nie robiłam researchu, jeśli chodzi, pod jaką kategorię po-, y, ta książka podchodzi. I bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy. E, książka opowiada o Teddy, Teddy Cannon, dziewczynie, która jest medium, bardzo utalentowanym medium, ze względu na to, że bardzo dobrze potrafi czytać, e, ludzi. Ogólnie zostaje zwerbowana do jednej z akademii, instytutów, e, Whitefielda, tak, dobrze mówię? E, Whitefielda w San Francisco. Jest bardzo, bardzo ściśle tajny ze względu na to, że, e, media i F B I, em, bardzo ze sobą współpracują, próbują tak jakby stworzyć coś, co ochroni tę planetę, ochroni, e, całe Stany Zjednoczone. Em, po części będzie w stanie sterować nawet bomby. Mm. Także jeśli kogoś interesuje taka tematyka, to bardzo polecam tę książkę. Poznajemy ją w momencie, kiedy gra w Vegas w jednym z klubów, do którego naprawdę ma zakaz wstępu, ale dokładnie tam zostaje zwerbowana przez jednego z samych dziekanów i tam dokładnie dziewczyna uczy się, jak cała jej moc działa. Naprawdę poznajemy całą tę historię, wdrażamy się, e, poznajemy jej przyjaciół. Możemy zobaczyć, jak bardzo utalentowanym człowiekiem ona jest. Bardzo ciężko jest jej zaufać innym ludziom. Jest dziewczyną, która ma troszeczkę taki dystans. Bardzo się boi, że po części skrzywdzi kogoś, e, swoimi mocami, które są bardzo, bardzo, bardzo mocne. I, e, sami dowiecie się o tym, czytając tę książkę. Wraz z tym, jak poznajemy całą tę historię, naprawdę super się ogólnie ją czyta, rewelacyjna. Em, ale wraz z tym, że jak czytamy tę książkę, dowiadujemy się bardzo dużo, poznajemy takie informacje, które są takie wow, że, że co? Ja momentami naprawdę myślałam, że bo mam ochotę pieprznąć tę książkę i, i koniec, jak to w ogóle wszystko możliwe i tak psz, co, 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 co tu się wydarzyło, co, jak, jak to ma być? I, e, samo przeczytanie tej książki zajęło mi dosłownie dwa tygodnie. Miałam tak jakby troszeczkę dystans do niej ze względu na to, że ja fantastyki w ostatnim czasie nie czytałam. Ona jest bardzo leciutką lekturą. Jest, e, taką lekturą, myślę, że dla takich młodszych czytelników, którzy dopiero Zaczynając z czytaniem, powiedziałabym, nie jest jakoś wymagająca. Ona faktycznie jest e, gruba, bo ma dosłownie czterysta sześćdziesiąt jeden stron. I e, to jest ogólnie chyba trylogia, o ile się nie mylę, proszę nie bijcie. Em, ale czy będę sięgać po kolejne tomy? Raczej nie. Książka nie wywołała po prostu na mnie takiego wrażenia, że chciałabym czytać więcej. Zakończyła się w takim momencie, że dla mnie to jest po prostu wystarczające. Ogólnie cała historia tego, jak ja kupiłam tę książkę, jak ja na nią trafiłam, jest troszeczkę zabawna, bo kupiłam ją tylko ze względu na okładkę, która w ogóle jest przepiękna. Ona troszeczkę się mieni. Nie wiem, czy będziecie to w stanie zobaczyć, ale jest cudna. E, w ogóle to, jak się dotyka tą okładkę, to jest takie wow, to jest takie milusie. E, I, i to, no okej, no je, może jestem dziwnym człowiekiem, ale no, mnie takie rzeczy cieszą. No, ale ogólnie kupowałam wtedy dokładnie Huxleya, Nowy Wspaniały Świat, e, e, ze względu tylko na to, bo Justyna z kanału Łap Chwilę bardzo, bardzo polecała tę książkę, nie raz, nie dwa, nie trzy. Także kupiłam, przy okazji kupiłam em, inną książkę z jej polecenia i jest to rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, także jestem bardzo podekscytowana, żeby obie przeczytać. Obie są e, w moim tak jakby T B R-ze do przeczytania w maju. Jak to wyjdzie, zobaczymy, e, bo to jest taki miesiąc, gdzie faktycznie ja mam urodziny, także jestem <laughs> podekscytowana. E, mam książkę jedną taką motywującą, którą bardzo, bardzo chcę przeczytać na chwilę obecną. No ale odbiegliśmy troszeczkę od tematu, od tematu książki. Wracając jeszcze troszeczkę do tematyki, wiem, że ten film jest chaotyczny, e, z-, ale ja po prostu taka jestem. Mm, lubię mówić o wszystkim i o niczym, dlatego pewnie większość moich filmów będzie wyglądało w taki, a nie inny sposób, bo ja mam milion myśli na minutę. Bardzo dużo mówię, bardzo dużo gestykuluję, e, no ale wracając do tematu, Teddy ma ogólnie misję tam do wykona-, wykonania, gdzie, e, ona sprawia, że zaczyna kwestionować to, kto jest kim, komu może zaufać i to ją bardzo dużo kosztuje. Mm, tak jakby dowiadujemy się bardzo dużo faktów odnośnie jej rodziny, z tego, gdzie pochodzi. Poznajemy, em, troszeczkę wiedzy na temat swojego własnego umysłu, y, i w tym sądzę, że ta książka jest, e, naprawdę super, bo, e, troszeczkę zachęca nas do medytacji, e, poznania samego siebie, poznania tego, jak nasz umysł pracuje. I tak jak powiedziałam na samym początku, Sami zaczynamy kwestionować to, czy faktycznie ktoś taki nie istnieje, e, kto jest w stanie czytać nasze myśli. Tak naprawdę nigdy nie wiemy, czy rząd kogoś wynajmuje e, do takiej rzeczy. Takie informacje są ściśle tajne, no ale kto to wie. E, nie mnie po prostu to sprawdzać, tak bym to powiedziała. E, e, chcę jeszcze troszeczkę pożyć, nie chcę zgnić w federalnym więzieniu. E, gdzie tak w ogóle wątek federalnego więzienia też jest w tej książce. Książce. E, okej. Ale ogólnie moja opinia jest bardzo taka, że jest to bardzo przyjemna lektura, lekka, nie wymaga od czytelnika jakiegoś większego zaangażowania. Przeczytanie jej spokojnie zajmie komuś trzy, może dwa dni, w zależności od tego, jak to czyta, ile ma czasu. E, lektura bardziej bym powiedziała do, dla... Hmm, tak, już nie mogę się wysłowić. E, dla młodzieży. E, raczej nie dla starszych czytelników, chociaż jeśli ktoś takie tematy lubi, można się tym zainteresować, chociażby dla samej okładki. Także osobiście bardzo polecam i e, to by było chyba wszystko e, w tym filmiku. I mam nadzieję, że ogólnie Wam się spodobała moja recenzja. Wiem, że była chaotyczna, ale tak jak mówię, ja już taka jestem, tak już będzie. Także e, do zobaczenia w następnym filmiku i trzymajcie się ciepło.